Drodzy bracia i siostry, rozpoczynamy od poniedziałku tego tygodnia lekturę ciągłą Księgi proroka Ezechiela. Dziś słyszeliśmy o powołaniu proroka Ezechiela. Najpierw prezentację tego proroka. Prorok Ezechiel pochodził z rodu kapłańskiego i jego przeznaczeniem była służba w świątyni. Ale zanim rozpoczął służbę w świątyni, został uprowadzony wraz z pierwszą falą, pierwszą grupą uprowadzonych Izraelitów do niewoli babilońskiej. Także nie mógł spełniać tego, co było nie tylko tradycją jego rodziny, nie tylko było przekazywane z pokolenia na pokolenie, z ojca na syna, ale co tak naprawdę było niesamowitym wyróżnieniem i pragnieniem jego serca. Wydawać by się mogło, że to, do czego był niejako stworzony i czego pragnął, rozpadło się, że trafił do ziemi obcej. Co więcej, 11 lat po tej pierwszej fali uprowadzonych Izraelitów Jerozolima zbuntowała się przeciwko Babilończykom. Babilończycy przybyli z wojskami, zniszczyli ją, zburzyli świątynię. To musiał być kolejny wielki cios dla Ezechiela. I oto tego młodego proroka, jeszcze wtedy nie proroka, kapłana, niespełnionego, Pan Bóg powołuje i daje mu to niesamowite widzenie, które tak wryło się w jego pamięć, że pamięta wszystkie szczegóły, bo to, co podaje na początku tej księgi, co słyszeliśmy jako pierwsze zdania tego czytania, pokazują, jak bardzo zapamiętał tę chwilę. Podobnie jak apostołowie zapamiętali swoje powołania. Święty Jan pisze, że poszli za Jezusem i podaje dokładną godzinę, kiedy się to stało. Podobnie Ezechiel pokazuje szczegóły tego powołania. Widać, jak go to bardzo głęboko dotknęło. Jest nad rzeką Kebar, w kraju, gdzie zostali uprowadzeni. I dodaje słowa niesamowicie ważne. Była tam nad nim, była tam nad nami ręka Pańska. Jednym z największych dramatów Izraela, a zwłaszcza Ezechiela i uprowadzonych kapłanów, było to, że obecność Boga była kojarzona ze świątynią. Tam, gdzie była świątynia, tam, gdzie wcześniej był namiot, zanim powstała świątynia, gdzie była arka, gdzie potem w świątyni było święte świętych, do którego dostęp miał tylko arcykapłan i to raz w roku, ale inni kapłani przychodzili tam w pobliże, mieli tę świadomość obecności Pana, Jego potęgi.
Teraz byli tego wszystkiego pozbawieni. Już pierwsza rzecz, którą zaznacza prorok Ezechiel, jest tam nad nimi ręka Pańska. To znaczy Pan Bóg ich nie opuścił. Zostali uprowadzeni, są w niewoli, ale Bóg jest ze swoją ręką nad nimi, ochrania ich. I potem przychodzi to widzenie, którego fragmenty tylko słyszeliśmy, bo gdybyśmy go czytali w całości, tak przynajmniej uważają redaktorzy lekcjonarza, byłoby pewnie dla nas za długie. Ale jeśli chcecie, przeczytajcie sobie ten pierwszy rozdział Księgi proroka Ezechiela z pełnym obrazem tego widzenia, które dla nas jest bardzo trudne do interpretacji, bo ono się opiera o symbolikę nawet nie tyle biblijną, ile symbolikę babilońską. Bo co ten wielki rydwan z czterema postaciami, co on oznacza? Te postaci mają wygląd potęg babilońskich. To są symbole Babilonii. To bardzo ważne, że to są symbole Babilonii. Ta cała potęga Babilonii, która się w tym widzeniu jakby wyobraża z ogniem, ze złotem. I co się okazuje? Że nad całą tą potęgą, nad całą symboliką bóstw czy religii babilońskiej jest chwała Pana. Nie tylko ręka Pana, ale chwała Pana. Pan Bóg jest ponad tym wszystkim, ponad całą tą potęgą, która dla Izraela co oznaczała? Niewolę. Oznaczała niszczenie, oznaczała zgniecenie tego narodu, także jego kultury, także jego religii, ponieważ Babilończycy mówili, i zresztą takie było przekonanie tamtych czasów, że jeśli jakiś naród pokonał drugi naród, uprowadził go do niewoli, to nie tylko ten naród przegrał, ale także jego bogowie. Więc dla Izraela to było też to doświadczenie, że Bóg ich przegrał z Mardukiem, bogiem Babilonii i bogami Babilonii, bo Babilończycy byli politeistami. A tymczasem Bóg przez proroka Ezechiela, najpierw to mówi Ezechielowi, a potem przez Ezechiela całemu narodowi. Nie, te wszystkie potęgi Babilonii, te wszystkie jej symbole, to jest coś, nad czym ja panuję, nad czym ja mam władzę. Moja chwała jest nad tym wszystkim. Bracia i siostry, to jest rzecz niesłychanie ważna dla nas, abyśmy nie dali się przygnieść temu wszystkiemu, czego doświadczamy także w naszym świecie. Może jeszcze bardziej poza Polską, ale i u nas. Wydaje się, że Te siły zewnętrzne, czy być może także w naszym kraju są tak potężne, że co my możemy im przeciwstawić? Ale chwała Pana jest ponad tym wszystkim. On jest nad tym wszystkim. To On jest Panem. I to jest też ta wielka nadzieja, którą prorok Ezechiel ogłasza swojemu ludowi. Odwagi, ufajcie, Pan Bóg jest nad tym wszystkim. Jeśli nam daje to doświadczenie, to daje nam z bardzo określonego powodu, bośmy zgrzeszyli, bo sprzeniewierzyliśmy się Jemu. Uczy nas pokory, uczy nas tego, kim tak naprawdę jesteśmy, że On jest naszą mocą, a my sami jesteśmy słabi. I to też widzimy na początku dzisiejszej Ewangelii, kiedy Pan Jezus po raz drugi już po przemienieniu na górze Tabor zapowiada swoją mękę. Mówi do uczniów: Syn Człowieczy będzie wydany w ręce ludzi, oni go zabiją, ale trzeciego dnia zmartwychwstanie. A uczniowie bardzo się zasmucili. I to jest też i z nami tak, bo tak naprawdę fundamentem chrześcijaństwa i tej wewnętrznej radości, którą powinniśmy mieć w sobie, jest zmartwychwstanie. Pamiętamy, że kiedy uczniowie Piotr, Jakub i Jan schodzili wraz z Panem Jezusem z góry Tabor i Pan Jezus mówił im też, zapowiadał im swoją mękę. Słyszeliśmy to niedawno w święto Przemienienia Pańskiego. Na końcu powiedział: nie rozpowiadajcie temu nikomu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. A oni zastanawiali się, dyskutowali między sobą, co znaczy powstać z martwych. Co znaczy powstać z martwych? Oni dalej tego nie rozumieją. Powstać z martwych to znaczy mieć życie zmartwychwstałe, mieć życie Boże, to co się nazywa życiem wiecznym w sobie. I to jest to, co zresztą już zapowiada prorok Ezechiel. Bóg, Jego chwała jest ponad tym wszystkim, jest ponad śmiercią, ponad złem, ponad grzechem, ponad naszą śmiercią fizyczną. To On jest dawcą życia, to On już nas powołał i prowadzi. On jest Panem nad wszystkim w naszym życiu. Także już nie musimy się bać, co więcej, nie musimy się smucić, bo nawet jeśli przydarzają się nam sytuacje, które wyglądają na katastrofy, to przecież, jak mówi jedno z powiedzeń głęboko chrześcijańskich, to przecież i one są łaskami. I one nas prowadzą do pełnego zmartwychwstania. Amen.